Doda za chwilę Opole i wracasz w rockowym stylu. Fani na to czekali. Długo się nad tym zastanawiałeś, żeby właśnie ten rock po powrócił do Opola?
Nie, nie, to była bardzo spontaniczna decyzja, troszeczkę oczywiście zainspirowana e, reżyserem e, koncertu Super Jedynek, więc dziękuję. Myślę, że to będzie coś niesamowitego, zwłaszcza po zupełnie innym e, występie w Sopocie, bardziej swingowym, bardziej musicalowym. Cieszę się, że mam taki zawód i taki, mm, jestem taką performerką, że mogę co festiwal pokazywać zupełnie skrajnie różne rzeczy.
Dziś cała na biało. Czy w Opolu pojawisz się cała na czarno i pokażesz tą, no, tego pazura swojego?
Jakbyś mnie rozgryzł, no jakbyś mnie rozgryzł.
Nie tylko o, w Opolu będziesz na scenie, ale także w sobotę odsłonisz w Alei Gwiazd swoją gwiazdę. Czy to dla ciebie jest wyróżnienie?
Ogromne. Marzyłam o tym od dziecka.
I to jest dla ciebie taki pokazanie twojego takiej kariery, że cały czas, cały czas jesteś w tym świecie y, artystycznym.
No to jest takie przede wszystkim e, e, fajne, fajne podsumowanie, fajna taka nagroda e, za wszystkie lata, fajny czas, kiedy można też spotkać się ze swoimi fanami, bardzo wzruszający, podniosły moment, więc mm, każdy artysta o tym marzy, myślę.
Dziś na Instagramie można było zobaczyć to, że znalazłaś koniczynkę czterolistną, więc szczęśliwy okres, ale też szczęśliwy czas, ponieważ po trzech latach zakończyła się bardzo mocno ta twoja sprawa, że wreszcie powiedziano, że te pieniądze są twoje.
Tak, te półtora miliona złotych, które zabezpieczono w moim domu trzy lata temu e, przez panią prokurator na poczet e, długów mojego e, byłego męża Emila Stępnia i jego kryminogennych działań w postaci, mm, jak pani prokurator twierdzi, piramidy finansowej, okradzenia inwestorów. E, Przez Urząd Skarbowy pierwszej, e, e, najwyższej instancji i trzy lata <laughs> sprawdzania każdej złotówki został uznany jednoznacznie i ostatecznie za to, że są to moje pieniądze. Nie pochodzą z nielegalnego źródła, nie pochodzą z źródła od inwestorów, nie są to czyjeś pieniądze. Miałam prawo je mieć w domu i są to pieniądze, które należą do mnie. Ja mówiłam o tym przez ten cały czas, ale no trzy lata trwało to, żeby, żeby to udowodnić.
Kiedy dowiedziałaś się, poczułaś taką ulgę, że wreszcie moje zdanie jest takie jak zawsze i nigdy nie było przeciwko tego, że mówiłaś nieprawdę?
Nie, to nie jest, znaczy ulga tak, ale to oczywiście jeszcze od pani prokurator zależy, a nie sądzę, żeby ona oddała te pieniądze, ponieważ y, ze względu na ogromne szkody finansowe, które poczynił mój były mąż, y, oszukując wszystkich dookoła, y, Ja po prostu zapłaciłam ogromną cenę za to wszystko, bo jakby abstrahując od tego, że ona trzyma te moje prywatne środki na poczet jego długów i dzięki Bogu nie jest to już żaden dowód w sprawie, bo są to moje pieniądze, to jeszcze musiałam zapłacić mnóstwo pieniędzy wcześniej do Urzędu Skarbowego za różne jego szemrane sytuacje. Na szczęście już postępowanie w stosunku do mnie się zakończyło. Teraz z tego co wiem kontynuują dalej z nim.
Czy będziesz chciała odzyskać te pieniądze, które wyłożyłaś na, na poczet jego, tych spraw?
Nie, bo to jest moja głupota. Ja się dałam wmanewrować w spółkę i dałam się zrobić z siebie prezes, kompletnie się na tym nie znając. Nigdy w życiu nie byłam w żadnej spółce. Po prostu zaufałam swojemu byłemu mężowi, dając mu kompletną jakby do, wol, wolną wolę i dowol, dowolność w podejmowaniu decyzji, ponieważ ja jako artystka zajmowałam się zupełnie czymś innym. Nie sądziłam, że zostanę tak wykorzystana. Za głupotę się płaci, za niewiedzę się płaci i taka jest... I tak też uczyniłam, no.
W Sopocie doszło do niemiłej bardzo sytuacji. Czy do, jadąc do Opola masz też to obawy, że może coś się może pojawić?
Wiesz co, nie mam takich obaw, natomiast y, chciałabym, żeby prokuratura w Sopocie działała trochę bardziej y, szybciej. Y, wiem, że już y, no, to trwa od dwóch tygodni, więc wysłali tą, y, y, tą prośbę o, y, o dane osobowe właściciela maila W P do właśnie Wirtualnej Polski. Niemniej to nadal są dwa tygodnie, czyli czternaście dni na to, żeby osoba, która chciała mnie zasztyletować na scenie, planowała to na kolejny festiwal, no.
Gdzie tak naprawdę cały czas dochodzi w Polsce do różnych strasznych rzeczy, a jednak ta prokuratura nie działa tak jak, tak jak sama mówisz, że długo to przetrzymuje wszystko.
Bardzo długo to przetrzymuję. To nie jest tak, że ja jestem bardziej ważna od innych osób, bo to jest straszne, co się dzieje. Czy ta kobieta pod U W zabita siekierą tylko i wyłącznie właśnie powinna zmotywować sąd, czy właśnie prokuraturę do tego, żeby i osoby publiczne, które mają jakby namacalne dowody na to, że ktoś chce zrobić im to samo, otaczać się parasolem ochronnym i chronić przed takimi psychopatami. Zwłaszcza jeżeli widzą taką nagonkę w postaci na przykład mojego byłego męża z moimi byłymi partnerami, którzy nakręcają tych ludzi i jakby mm, podniecają ich jeszcze w tym kierunku i chwalą ich za takie, e, za takie działania wrogie.
A myślałaś nad tym, żeby złożyć pismo do sądu, żeby zakazano przez twoich byłych poruszał twojego tematu?
Oczywiście to pismo już jest w sądzie, natomiast Dariusz Pachut ma zakaz wypowiedzi się od, od grudnia na mój temat, ponieważ od sierpnia stosował na mnie mobbing i uporczywe nękanie w sieci i też prywatnie. I teraz prokuratura właściwie dnia dzisiejszego wszczęła postępowanie przeciwko niemu.
Za obraźliwe wiadomości do mnie, do moich najbliższych, do moich pracodawców, nie tylko przeze mnie, ale też przez innych. Jest bardzo dużo świadków w związku z pomawianiem, dręczeniem mnie przez ostatnie pół roku non-stop.
Myślisz, że kiedy pojawi się twój film, coraz jeszcze bardziej nakręci się ta karuzela no, negatywnych komentarzy w stosunku do ciebie?
Nie, myślę, że wtedy dopiero wszyscy ludzie zrozumieją.
dwudziestego siódmego czerwca Wolność jest kobietą, w Gdańsku koncert. E, Czym dla ciebie jest wolność?
Och, luksusem. Naprawdę drogą, mm, drogim, drogim luksusem, bardzo drogim. Płaci się za nią ogromną cenę, zwłaszcza w tym kraju, w którym kolorowe ptaki, ludzie tak jak ja, którzy nie boją się mówić tego, co myślą, co czują, robić, być sobą, płacą ogromną cenę. Natomiast jaką bym nie zapłaciła, jeszcze bym dała napiwek.
Myślisz, że sama mówiłaś na Instagramie ostatnio, że Polska przez wybory jest bardzo podzielona, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Myślisz, że ta wolność jednak przy wyborze prezydenta nie będzie taka, jaka chcielibyśmy mieć tę wolność?
Że co?
No, że wolność nie będzie taką, jaką chcieliśmy, większość społeczeństwa chciałaby mieć.
Dlaczego większość? Jest, jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
O, a
Jaki by prezydent nie wygrał, połowa społeczeństwa będzie niezadowolona i nie będzie się czuła dobrze. W związku z tym problemem nie jest prezydent, tylko podział Polski. I to, jak jesteśmy bardzo skrajnie rozłamani, pęknięci. I jak potrzebujemy zespolenia na nowo.
też sama zaznaczyłaś ten hejt, który był pokazany dla córki prezydenta Nawrockiego.
Mm, no, no to jest straszne. Niesamowite emocje wzbudza e, zwierzęce, e, brutalne i skrajne w ludziach, e, dorosłych zwłaszcza. To, to jest szokujące, e, polityka i, i te wybory.
W kręgu swoich przyjaciół poruszasz takie tematy, czy jednak ucinasz się od tego?
Temat tabu. Mam bardzo eklektyczne środowisko. Moi znajomi prawdopodobnie też głosują zupełnie inaczej niż ja. Yy, lub tak samo niektórzy. Nie rozmawiamy na ten temat, nie oceniam ich przez ten pryzmat. Yy, nie osądzam, nie wydaję werdyktów, nie interesuje mnie to w ogóle. Inną miarą yy, mierzę ludzi.
Doda, w takim razie wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że te wszystkie sprawy, które są w toku, rozwiążą się pozytywnie dla ciebie i wszystkiego dobrego i trzymam kciuki za Opole.
Dziękuję serdecznie i zapraszam do Opola.
Zbliża się okres wakacji. Wiadomo, w Polsce jest temat parawanów. Jak ty reagujesz na to, jak widzisz na plaży parawany?
O, urocze to jest, z sentymentem. Kiedyś też jeździłam z rodzicami do Kołobrzegu yy, i też mieliśmy swoje parawany.
A co sądzisz o tym, że rodzice, czy to cały czas jest na, na czasie, gdzie rodzice nadają imiona e, dzieciom swoim e, osób znanych? Na przykład mama e, Karola Nawrockiego powiedziała, że nadała imię Karol po e, papieżu.
Ja bym nie chciała, żeby ktoś miał na imię Doda.
Czemu?
No nie, no Doda jest tylko jedna.
No dobrze, Doda, to dziękuję ci bardzo i Doda jest tylko jedna, pamiętajmy o tym.
Dzięki, cześć.